W tym demo prezentujemy sposób działania kursu e-learningowego Podstawowe zasady bezpieczeństwa VCA od VGMbox. Jako kursant logujesz się w łatwy sposób przy użyciu swojej nazwy użytkownika i hasła. Pozwala to na przejście do swojego konta osobistego. Następnie wybierasz kurs Podstawowe zasady bezpieczeństwa VCA. Oczywiście. Widzisz zawartość tego kursu, należy kliknąć pierwszy rozdział, przepisy prawne i zasady bezpieczeństwa. Każdy rozdział składa się z kilku słów kluczowych. Każde słowo kluczowe jest z kolei podzielone na film, przeglądy i kilka pytań. Kiedy klikniesz opcję Film, rozpoczyna się materiał filmowy.
Pod pojęciem bezpieczeństwa rozumiemy zabezpieczenie Ciebie przed zagrożeniami. Podczas realizacji prac mówimy więc o zagrożeniach dla zdrowia, a niekiedy na temat dobrostanu. Odpowiednia ochrona przed zagrożeniami oznacza możliwie najlepsze warunki pracy. Warunki pracy określa się w Holandii również skrótem ARBO. Natomiast najważniejsze kwestie, czyli bezpieczeństwo, zdrowie i dobrostan, oznacza się skrótem VGW.
Opisy zawierają podsumowanie tekstów, które pojawiają się na ekranie podczas fragmentów filmów. Po obejrzeniu filmu w przypadku każdego słowa kluczowego jako kursant odpowiadasz na kilka pytań. Od razu widoczne jest wtedy, czy na pytanie udzielono odpowiedzi prawidłowej, czy błędnej. Po przeglądnięciu wszystkich słów kluczowych na końcu każdego rozdziału odpowiadasz na pytania dotyczące całego rozdziału. Wynik wyświetlają się dopiero po ostatnim pytaniu. Kliknij czerwone pole przy nieprawidłowej odpowiedzi, aby zobaczyć prawidłową odpowiedź na dane pytanie. Kliknij Wstecz, aby powrócić do wyników. Przełożony lub instruktor może śledzić wyniki wszystkich kursantów za pośrednictwem własnej strony. Dotyczy to zarówno postępów, jak i wyników dotyczących pytań z poszczególnych rozdziałów. Po przejściu wszystkich rozdziałów możesz również rozwiązać testy próbne, aby jako kursant dobrze przygotować się do oficjalnych egzaminów VCA. Korzyści związane z kursem e-learningowym VCA od VGMbox. Kurs online z materiałami filmowymi. Zdawalność na poziomie ponad 90%. Ponad 100 punktów egzaminacyjnych z gwarancją startu. Zarejestruj się już teraz na stronie vgmbox.nl lub zadzwoń pod numer 040 72 00 855.